Na honor. Oczywiście. Mądry plan.
Witajcie.
Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Na honor.
Będziemy walczyć za Lordaeron!
Oczywiście.
Łapcie za broń!
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan.
Proszę, nikt inny mi nie pomoże. Banda gnoli porwała mego synka, Timiego. Podobno mają kryjówkę gdzieś w lesie. Błagam, znajdźcie go i przyprowadźcie z powrotem.
Jak najbardziej. Na honor.
Pomocy, ratunku, proszę! Zamknęły mnie w klatce. Zabierzcie mnie stąd. Ja chcę do domu.
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Mądry plan. Zdrajca światłości. Nadchodzi sprawiedliwość. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Ha! Zabierzemy im złoto tak samo jak innym.
Te bandziory zabrały mi księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. Jest dla mnie bezcenna.
Mądry plan. Nic cię już nie uratuje.
Poczuj mój gniew. Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje.
Zmów paciorek!
Światłość jest mą siłą. Zdrajca światłości. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Mądry plan.
Dziękuję za pomoc. Proszę, weź to.
Na honor. Jak najbardziej. A niech to. Ruszyli do ataku. Do broni, bracia! Na honor. Plugawy nędznik. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę.
Ruszać się! Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Poczuj mój gniew. Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan. Za mojego ojca, króla.
Zdrajca światłości!
Za mało mam.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Chwała ci, książę.
A co z tymi, których zabrali orkowie?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wrócą niedługo do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
W samą porę, chłopcze. Wysłałem naszych dwóch najlepszych rycerzy z poselstwem do orków. Powinni niebawem wrócić. A niech to! Czy ci orkowie nigdy się nie poddadzą?
Powinniśmy zniszczyć te potwory!
Pamiętaj, książę, jesteśmy paladynami. Nie przystoi nam zemsta. Jeśli pozwolimy, by ogarnęła nas żądza krwi, staniemy się równie podli jak orkowie.
Masz rację, Utherze.
Jeśli czujesz się na siłach, chciałbym, byś to ty poprowadził atak.
Ja? Ależ oczywiście.
Ja zostanę tutaj i dopilnuję, by żaden z tych potworów nie zagroził ludziom w obozie.
Nie zawiodę cię.
Wiem, chłopcze.
Gotów do pracy. Więcej pracy? Dobrze. Gotów do pracy. O co chodzi? No już, już.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Gotów do pracy. Co?
To ja już pójdę.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Gotowe. Tak.
O co chodzi?
Gotowe. Rozumiem. Gotowe. Tak.
Potrzeba więcej złota.
Co? Dobrze.
Gotowy do akcji.
Służę światłości.
Twój rozkaz? Gotowy do akcji. Czego ci trzeba?
Gotowe. Więcej pracy? No już, już.
Gotowy do akcji. Powiedz tylko słowo. Gotowy do akcji. Jakie masz rozkazy?
Tak, gotowe. To ja już pójdę.
Gotowy do akcji. Powiedz tylko słowo.
Nie trzeba mi się kłaniać. Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik.
Gotowe.
Gotowy do akcji.
Nic cię już nie uratuje. Poczuj mój gniew.
Oczywiście.
Czego ci trzeba?
Głupcze! Czarnoksiężnicy z klanu Czarnej Skały przemówili. Wkrótce z niebios niczym grad spadną demony i świat ogarnie pożoga.
Już to kiedyś słyszałem. Wy, orkowie, niczego się nie nauczyliście. To tylko lustrzane odbicie. Parszywe kundle. Co też oni knują?
Nadchodzi godzina zagłady. Oby ta marna ofiara zadowoliła naszych demonicznych władców.
Parszywe dranie! Nie ujdzie wam to płazem!
Wyrżnąć orków! Wyrżnąć ich wszystkich!
Gotowy do akcji! Już biegnę!
Potrzeba więcej złota.
O co chodzi? Rozumiem.
Gotowy do akcji!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Gotowy do akcji!
Zbuduj więcej farm.
Twój rozkaz?
Gotowe. Więcej pracy?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Potrzeba więcej złota.
Co? To ja już pójdę. No już, już.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
Gotowe.
Mądry plan.
Witaj, dobry człeku. Chcesz z nami zapolować?
Zależy, na co polujecie.
Na czarne smokowce. Powiadają, że ich krew może zakląć oręż ogniem.
Takie ogniste zaklęcie może okazać się bardzo przydatne.
Bestyjka, na którą polujemy, to Serinox. Cosik mi się zdaje, że jak nam pomożesz, potworzysko padnie w trybiga.
Tak. Więcej pracy?
Rozumiem.
Gotowy do akcji.
Zbuduj więcej farm.
Jakie masz rozkazy? Już biegnę! Twój rozkaz? Oczywiście. Powiedz tylko słowo. Jasne. Czego ci trzeba? Czego ci trzeba?
Służę światłości. Mądry plan. Na honor.
Gotowe.
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście.
O co chodzi?
Gotowy do akcji.
Zbuduj więcej farm.
Służę światłości. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej.
Śmiesz się ze mną mierzyć? Wy, śmiertelnicy, z każdym pokoleniem robicie się coraz zuchwalsi!
Gotowe.
Mądry plan. Zanieśmy serce krasnoludom. Mądry plan.
Powiedz tylko słowo. Gotowy do akcji.
Co? No już, już.
Jakie masz rozkazy? Gotowy do akcji.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Teraz mogę przekuć wam broń, co wyraziła żywym ogniem.
Wróg oblega nasze miasto!
Gotowy do akcji. Twój rozkaz.
Gotowe.
Do ataku! Co rozkażesz? Ja ich załatwię.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Jak najbardziej. Na honor.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Oczywiście.
Powiedz tylko słowo.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Za mojego ojca, króla!
Wróg atakuje nasze oddziały!
Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo? Zdrajca światłości.
Gotowy do akcji.
Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Oczywiście.
Gotowy do akcji.
Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej. Poczuj mój gniew.
Gotowy do akcji.
Więcej farm.
Na honor. Zdrajca światłości. Mądry plan. Plugawy nędznik. Nadchodzi sprawiedliwość. Za mojego ojca, króla. Mądry plan. Zdrajca światłości. Plugawy nędznik. Nadchodzi sprawiedliwość.
O co chodzi? Rozumiem.
Czego ci trzeba?
Służę światłości. Na honor. Za mojego ojca, króla. Jak najbardziej.
Gotowe.
Poczuj mój gniew.
Gotowy do akcji. Jakie masz rozkazy?
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Nic cię już nie uratuje.
Gotowy do akcji.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Gotowy do akcji.
Zbuduj więcej farm.
Poczuj mój gniew. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje. Mądry plan. Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość. Za mojego ojca, króla. Za Lordaeron. Plugawy nędznik.
Dobrze się spisałeś, chłopcze. To było piękne zwycięstwo.
Sam nie wiem, Uterze. Orkowie składali w ofierze ludzi z miasteczka. Myślę, że próbowali przyzwać demony.
Nie trać wiary. Orkowie hołdują ginącym tradycjom. Ich demony pokonaliśmy już dawno temu. Wracajmy do domu. To był ciężki dzień.
Bądź mądrzejszy od króla. Koniec jest bliski.
Już ci mówiłem, nie interesują mnie te bzdury.
Zatem tracę tu tylko czas.
Pokaż się, Jaino. Już go nie ma.
Wybacz, że podsłuchiwałam, mistrzu, ale...
Twoja dociekliwość nieraz przyniosła mi pożytek. Ten szalony głupiec wierzy, że zbliża się koniec świata.
Słyszałam pogłoski, że w krainach północy szaleje zaraza. Naprawdę myślisz, że wywołano ją za pomocą magii?
To całkiem możliwe. Dlatego pojedziesz tam i zbadasz sprawę. Będzie ci towarzyszył specjalny wysłannik.
Dobrze, mistrzu. Zrobię co w mojej mocy.
Nie wątpię, moje dziecko. Bywaj.
Czekamy tu od wielu godzin, książę. Twoja przyjaciółka na pewno się pojawi?
Na pewno. Jaina zwykle trochę się spóźnia.
Musimy jej pomóc!
Poczekaj, kapitanie. Poradzi sobie.
Panowie, oto panna Jaina Proudmoore, agentka specjalna Kirin Toru i jedna z najzdolniejszych czarodziejek w królestwie. Widzę, że nie wyszłaś z wprawy. Dobrze cię znowu widzieć, Jaino.
I ciebie, Arthasie. Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia.
To prawda. Powinniśmy ruszać w drogę.
Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła się rozprzestrzeniać od północy. Powinniśmy udać się do wiosek przy królewskim szlaku.